Siema, w tym i w następnym tygodniu zrobimy taką serię, że dziś pokażę wam, jak się buduje. W następnym wtorek pokażę wam mojego aima, a w ten piątek pokażę wam moje boksowanie się i edytowanie. Także zacznijmy. Także tak to wygląda w miarę jak się buduje. Jeszcze pokażę wam to wszystko od dołu. Także tak to wygląda od dołu. Bardzo długo się tego uczyłem, ale wyszło mi za którymś razem. Bardzo długo ćwiczyłem, żeby tego się nauczyć, ale bardzo pomaga to w grze. Także jeżeli sobie poobserwujecie to w spowolnionym tempie, czy jakoś, nie wiem, zastopujecie filmik i zobaczycie, jak to się robi, to bardzo prosto będzie dla Was na przykład na jeden na jeden przyjąć high grounda. Także zapraszam teraz w piątek na odcinek, na którym pokażę moje edytowanie i boksowanie się. Zapraszam, elo.